Paryska prokuratura zażądała kary sześciu lat więzienia dla francusko-algierskiego fizyka Adlène'a Hicheura, który do chwili aresztowania przed ponad dwoma laty pracował w Europejskim Centrum Badań Jądrowych CERN w Genewie. Jest on oskarżony o to, że miał doradzać terrorystom co do wyboru celów ich ataków we Francji. Oskarżenie opiera się głównie na trzydziestu pięciu mailach umieszczonych na radykalnych islamskich portalach internetowych.
Ce que le procureur a essayé de démontrer, c'est que les propos tenus traduisaient quand même une intention concrète de, de passage à un acte en vue d'une aide ou d'une préparation pour une action terroriste.
Prokurator próbował udowodnić, że użyte w tych mailach słowa wyrażały zamiar realnego przyczynienia się do ataku terrorystycznego. Odrzucam to rozumowanie, bo słowa Adlène'a Hicheura nie prowadziły do żadnego najdrobniejszego, nawet konkretnego czynu, mówi Patrick Baudouin, adwokat Hicheura.
C'est précisément ce que j'ai contesté, puisque les propos d'Adlène Hicheur n'ont été suivis précisément de d'aucun commencement de, de mise en œuvre concrète de quoi que ce soit.
Osoba, z którą Hicheur korespondował, nie została formalnie zidentyfikowana, mówi dalej adwokat oskarżonego, bo przez cały czas trwania śledztwa mówiono, że jest to Mustapha Debchi, który zdaje się być jednym z szefów Al-Kaidy Magrebu Islamskiego.
La personne avec laquelle euh, Hicheur a échangé ces messages a été formellement identifiée.
Kiedy jesteśmy pewni tożsamości jakiejś osoby, nie mówimy, że ona zdaje się być kimś, ale że jest kimś.
Cette personne n'a pas été formellement identifiée, puisque tout au long de l'instruction, il a été mentionné qu'elle apparaissait être Mustapha Debchi, qui serait un cadre de l'A Q M I. Quand on est certain de l'identité de quelqu'un, on ne dit pas qu'il apparaît être, on dit qu'il est la personne en question.
Wyrok przeciwko fizykowi z CERNu ma być ogłoszony czwartego maja.